Za każdym razem, kiedy ona mi się przyśni, to ja siedzę i się naprawdę zastanawiam, co takiego, przed czym ona może mnie ostrzec.
Ale to jest jakiś konkretny sen, czy to jest za każdym razem coś innego, czy...
Nie, po, za każdym razem coś innego. Po prostu jak, jak ją widzę, to wiem, że...
Mhm.
Nazywam się Adriana Rustgi, jestem terapeutką terapii Silent Counseling. Na co dzień pomagam mamom w przejściu przez trudny okres dojrzewania ich córek. Pracuję online, a wraz z Agatą prowadzimy program Po drugiej stronie lustra. Serdecznie Was zapraszamy.
Cześć, jestem Agata, jestem wróżką, hipnoterapeutką, jak również autorką pięciu książek na temat pracy z energią żywiołów. Wspólnie z Adrianą Rustgi prowadzę kanał Po drugiej stronie lustra. Serdecznie zapraszam. Cześć moi drodzy, witamy Was w kolejnym odcinku Po drugiej stronie lustra. Agata.
Sylwia?
Adriana, witamy Was ponownie.
Tak, i nasz dzisiejszy wspaniały gość.
Sylwia.
No i Sylwia, przedstaw się.
Nazywam się Sylwia Pokrowska, jestem z Kołobrzegu. Od wielu, wielu lat mieszkam w Warszawie. Nie wiem, co jeszcze mogę sobie powiedzieć.
Co lubisz robić?
<laughs> Lubię czytać. To mnie odstresowuje, nie usnę, jeśli czegoś nie poczytam. Najbardziej lubię kryminały. Trochę, trochę wstyd, ale tak jest. Najbardziej yy, książka, która mi się najbardziej podoba, ciężko wymienić, ciężko znaleźć tę, która jest akurat najbardziej ulubiona. Na pewno coś z Chmielewskiej, na pewno Meissner, Janusz Meissner, na pewno Pilipiuk. Nie wiem. Ale żeby jakąś konkretną książkę wybrać, to ciężko.
Dobrze, no ale przedział autorów jest super. No ale jednak spotkaliśmy się, żeby zacząć od, proszę ja Ciebie, Twoich historii takich właśnie niewytłumaczalnych, których Ci się trochę w życiu naprzydarzało.
Jeszcze Remarque.
Także proszę.
Zaczęło się od tego, że kiedy byłam dzieckiem, mieszkałam w domu, który był wybudowany na początku ubiegłego wieku. Mieścił się w porcie w Kołobrzegu, naprzeciwko, naprzeciwko pomnika Zaślubin z morzem. W czasie drugiej wojny światowej toczyły się tam bardzo krwawe walki. No i na pewno nie jedna osoba tam zginęła. A chciałam opowiedzieć o tym, jak wiele razy ciarki mi przebiegały po plecach. Nie wiem, kociarze pewnie wiedzą. Kiedy kot potrafił się zapatrzeć w jakieś... Znaczy, zachowywał się tak, jakby ktoś przechodził, patrzył, dosłownie jakby patrzył na kogoś, kogo tam nie było. Ja o tym zapomniałam. Mam od jedenastu lat koty, z tym, że mieszkam teraz w Warszawie, mieszkam w budynku wybudowanym po wojnie.
I moje koty tak się nie zachowują. A przypomniało mi się to w momencie, kiedy byłam na Stalowej, poszłam kupić chleb w takiej, takiej specjalnej piekarni. I tam na Stalowej mieszka pani, która ma kotów chyba z jedenaście w tej chwili. Że jakby ktoś chciał adoptować kota, to weterynarz na, na Wileńskiej powie, gdzie tę panią znaleźć i można kotka od niej adoptować, bo zawsze, zawsze kiedy dzieje się coś złego jakiemuś zwierzęciu, sąsiedzi przynoszą do tej pani te koty i ona no przygarnia, a ma tylko emeryturę, więc jakby jeszcze ktoś chciał jej pomóc, to, to też jest mile widziany. No i na podwórku był właśnie jeden z jej kotów, chyba biała koteczka. I ona właśnie zachowała się w taki sposób, że patrzyła, jakby ktoś przechodził, a nikogo tam nie było. No i przypomniało mi się to z dzieciństwa, jak nie jeden raz mi ciarki po plecach przechodziły. Zresztą do tej pory, jak o tym mówię, to mi ciarki po plecach przechodzą. Nie wiem, dlaczego te koty się tak zachowują, ale zaczynam się zastanawiać, czy przypadkiem rzeczywiście nie ma czegoś po drugiej stronie. Szczególnie, że,
Mhm, ale ty jako dziecko nie miałaś też takiego wrażenia, bo to jest taki moment, prawda, że tak jakby się człowiek z tym łączy trochę i zaczyna też czuć, że coś tam jest, tylko tego nie widzę.
że coś jest na rzeczy.
Tak. Miałaś to uczucie? To, no właśnie, bo to jest dosyć istotne.
Tak. Tak, nie jeden raz się wystraszyłam. Byłam szczerze i poważnie wystraszona.
Ale czułaś intencję, tylko przestraszało cię to, że to było takie dziwne, inne, że po prostu to nie powinno tu być? Czy czułaś jakąś emocję, intencję taką, która gdzieś cię przestraszyła?
Intencji nie czułam, ale mam wrażenie, że zwierzaki tak, dlatego że czasem po prostu siedziały, czy sobie mył łapkę, obserwował, popatrzył, potem wracał do swoich czynności, a raz się zdarzyło tak, że się zjeżył.
Aha.
No i to był moment, w którym naprawdę się bardzo poważnie przestraszyłam i właśnie tamto zdarzenie mi się przypomniało, kiedy zobaczyłam tę koteczkę.
Mhm. No to ciekawe.
Teraz niedawno.
Wow. Ale przepraszam, to był tylko jeden kot, czy to było wiele
Dobrze.
Kilka, kilka.
kotów?
To moja babcia też miała tak jak ta pani na Stalowej, że jeśli się jakiemuś zwierzakowi krzywda działa, to po prostu ten zwierzak był przenoszony do mojej babci. Miałyśmy dużo kotów, czasem po cztery na raz. Jeden był leczony, czasem ktoś go zabierał, bo adoptował, no i zawsze były koty.
Mhm.
Czasem po kilka właśnie.
O babci bym chciała, żebyś powiedziała na końcu, bo to jest takie pozytywne, więc teraz obojętne, co tam masz pomiędzy. <laughs>
Co mam pomiędzy? Pomiędzy mam jeszcze to samo mieszkanie, to w Kołobrzegu. Dom był w zasadzie, mm, można powiedzieć, że schody były drewniane, drewniane podłogi, w stropach było, było drewno. I wszyscy mnie przekonywali, że To, co ja słyszę, to jest właśnie rozsychanie się drewna. No, przyjęłam na wiarę, ale tak nie do końca, bo owszem, może się to drewno rozsychać, ja to rozumiem. Mieliśmy wiatr od morza, więc to od, przy otwartych oknach na korytarzu, więc to mogło nabrać wilgoci. Potem jak babcia otworzyła drzwi, bo w mieszkaniu było gorąco, wpuściła suche powietrze, to się zaczęło rozsychać. Okej, ja to wszystko rozumiem. Ale jeżeli to się rozsucha, rozsychało w taki sposób, jakby ktoś schodził z góry na dół po schodach, no to to już ciarki po plecach latały.
Mhm, to dziwne.
Może to też można wytłumaczyć w sposób, nie wiem, racjonalny, ale byłam wtedy dzieckiem i nie myślałam racjonalnie. Po prostu się tego wystraszyłam.
Ale to tam w tym domu też jacyś ludzie zginęli wcześniej?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Na pewno, na pewno ktoś tam zginął, jeszcze były ślady po kulach. No tam się toczyły walki. Około brzeg były bardzo krwawe walki.
A ile miałaś wtedy lat?
Kilka, kilkanaście.
Mhm.
A śniło ci się tam coś? Jakby pamiętasz jakieś sny takie, które wskazywały, że...
No bywały jakieś koszmary, ale raczej niezwiązane z walkami.
Mhm.
Szczególnie że też, że mm, opowiadała mi sąsiadka, że mm, ulica Obrońców Westerplatte przebiegała przez, znaczy kiedy kładziono nawierzchnię, wykopywano mnóstwo szkieletów, tam były groby.
Mhm. Mhm.
I nie wiem, czy to był, czy to był po prostu cmentarz, który był jeszcze przedwojenny i wytyczali na, na cmentarzu trasę, czy po prostu ktoś podczas wojny został tam pochowany.
Mhm.
Kurczę.
No, ale mi chodziło o takie sny bardziej, że ktoś się próbuje skomunikować.
Raczej, że ktoś mnie goni, a ja nie mogę krzyczeć.
Mhm. Ale to wiążesz, y, jakby z czymś innym?
Kiedy się stamtąd wyprowadziłam, to, to, to ustało.
A, czyli jednak nie, czyli jednak powiązane z tym miejscem. Mhm.
No można, można tak powiedzieć. Teraz jak tak mówisz, to
Mhm. Może taka emocja po prostu tych ludzi, którzy chcieli uciec, a nie mogli.
może, może tam po, może tam po prostu zostali.
Mhm. Silna bardzo, tak, no bo to tak. Znaczy, no może po prostu była taka kumulacja tego, no bo jak mówisz, że tyle było tych, y, zwłok, y, tam, y, na tej ulicy, no to pewnie duża była taka emocja. No dobra, i teraz przejdziemy do, y, czegoś, co jest, y, że tak powiem, takie pozytywne, akurat jeżeli chodzi o te niewytłumaczalne wydarzenia. Także do babci przejdź, proszę.
Moja babcia śni mi się wtedy, kiedy może mnie spotkać coś złego. Nie wiem, czy to jest projekcja mojej podświadomości, czy rzeczywiście ona y, mnie jakoś chroni, ale gdy mm, to ująć. Umawiam się z kimś, załóżmy, czy ktoś mnie próbuje do czegoś przekonać, a ona mi się śni, to ja się wtedy staję bardzo, mm, jakby to powiedzieć, ostrożna, tego słowa mi zabrakło, dziękuję bardzo.
Ostrożnie.
Bo no, najczęściej, jeśli ja tego, jeśli ja to zignoruję, że ona mi się przyśniła i dam wiarę temu człowiekowi, to on mnie po prostu oszukuje. Już mi się tak zdarzyło, więc już teraz za każdym razem, kiedy ona mi się przyśni, to ja siedzę i się naprawdę zastanawiam, co takiego, przed czym ona może mnie ostrzec.
Ale to jest jakiś konkretny sen, czy to jest za każdym razem coś innego, czy...
Nie, po, za każdym razem coś innego. Po prostu jak, jak ją widzę, to wiem, że
Mhm.
A jak rozpoznajesz sytuację? <clears throat> Jak rozpoznajesz sytuację, że ktoś, że coś się wydarzy, na przykład, że ktoś chce cię oszukać, bo wspomnia-, wspomniałaś o jakimś człowieku, że chce cię oszukać.
mam.
Także jak rozpoznajesz sytuację, o co chodzi
Po prostu staję się...
O co chodzi?
bardziej? O sytuację.
Nie potrafię tego zrobić. Po prostu jestem ostrożna.
A, szeroko.
Szeroko.
Mhm. Okej.
Okej. No, no a na przykład mogłabyś dać jakiś przykład, że przyśniła ci się babcia i na drugi dzień byłaś ostrożna i czemuś zapobiegłaś. Jakiś przykład, jakiś pierwszy, lepszy, który przychodzi ci do głowy.
Wiesz co, no tyle tego było. Na przykład ktoś chciał pożyczyć ode mnie pieniądze, dał mi jakiś dokument i potem starałam się przeczytać go dokładnie, bo czasami ktoś coś podpisuje bezwiednie, czy w drugą stronę. No po prostu jestem ostrożna.
No i jak przeczytałaś, to co się okazało?
No drobnym druczkiem coś tam było napisane, że on nie w tym terminie zamierza mi to oddać, w jakim mówił, a no ogólnie nie chcę to mówić.
Mhm. No rozumiem, tak, już tam szczegółów takich, ale to to możesz powiedzieć, bo to jest jakby uniwersalne.
<laughs> Tak.
No i też taka dobra w sumie przestroga, żeby czytać te umowy, to.
No, drobny druczek, tak.
Szczególnie drobny druczek.
Tak. Mm, dobrze, no to jeszcze z mojej strony
No jeszcze przed paroma osobami też mnie ostrzegła, ale to już nie mogę mówić.
takie uczuciowe bardziej coś czuję.
Tak, tak.
No tak, no to, to, to jest to przydatne dosyć.
Ale jak cię ostrzegła, to posłuchałaś i na przykład nie wdałaś się w coś, czy tak po prostu...
Tak. Zdarzyła się taka sytuacja, że się przyjrzałam po prostu bliżej i okazało się, że rzeczywiście miała rację. A może to moja podświadomość mi to mówiła, tylko musiała mi to przedstawić w postaci mojej babci, żebym nabrała podejrzeń, powiedzmy.
Nie deprecjonuj tutaj babci, bo jest, nie, jak ja mówię do, do Sylwii, nie do ciebie.
Nie, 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 broń Boże, ja tylko... A.
No bo jeżeli to faktycznie babcia gdzieś tam przenika, żeby cię po prostu ustrzec, a ty to wszystko tam na tą podświadomość, no to, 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 to takie słabe.
Bo ja jestem racjonalna, staram się to zracjonalizować, ale czasami się nie da.
Nie no, ja tam oddaję hołd, że babci się chce i, i ten, bo uważam tak, że, że to tak, no musisz na dwie nogi, no bo bez przesady.
O, to dokładnie. Tak.
Dobrze. Słuchaj, yy, no i teraz ja z mojej jakby strony lustra ostatnie pytanie do ciebie, jaka jest dla ciebie najważniejsza wartość w życiu?
Rodzina.
Mhm. Coś byś mogła więcej na ten temat powiedzieć?
Mam córkę, którą bardzo kocham, która twierdzi, że jestem, jak to ująć, nadopiekuńcza. No może rzeczywiście. Staram się, staram się tego nie robić. Nie zawsze się to udaje.
Tak, no jest takie ciepło i taka troskliwość z ciebie bije faktycznie, to się da odczuć.
Nad, nadmierna czasami.
<laughs>
Aha.
Ale nie w stosunku do córki jestem taka. No,
Tylko?
czas, nie, właśnie nie tylko. Czasami w stosunku do innych ludzi też.
Mhm. No tak, to wtedy szczególnie trzeba uważać chyba, żeby się nie dać takim, którzy to wykorzystają.
Wykorzystaj.
Wiecie co, ja wolę, wolę dać się wykorzystać, niż nie pomóc tej osobie, która tej, tej pomocy naprawdę potrzebuje. To mi powiedziała kiedyś taka starsza pani, ona już nie żyje, pani Teresa. Pamiętaj, jeśli pomożesz dziesięciu osobom i dziewięć z nich nie będzie tego potrzebować, a ta dziesiąta naprawdę potrzebuje, to jeśli ty tym dziesięciu nie pomożesz i wśród nich będzie ta jedna, której nie pomogłaś i której przez to może się stać coś złego, to się dobrze zastanów. Lepiej pomóc tym dziewięciu, które nie potrzebują, niż ominąć tę dziesiątą. I ona miała rację.
W twoim przekonaniu.
Tak, w moim przekonaniu tak.
Mhm.
Okej, okej.
Nie czuję się wykorzystana. Jeśli komuś pomogę, ja po prostu lubię pomagać. Nie czuję się wykorzystywana.
Okej. A co kieruje tobą, że pomagasz ludziom?
Potrzeba serca. No i kwestia tego, że zostałam tak wychowana przez babcię.
Aha, czyli właśnie też miałam zapytać ciebie, dlaczego, dlaczego babcia, w jaki sposób jesteście sobie bliskie? Rozumiem, że wychowała cię. Mhm. Fajnie. A Sylwia, a przy tym pomaganiu ludziom, <clears throat> tak, i wspomniałaś, że masz takie dobre serce, co jest wspaniałe. Jak...
Tego nie mówię.
Przepraszam?
<laughs> Śmieję się, że tego nie powiedziałam.
Nie, ale to wynika z, tak jakby z czegoś, nie? No, jeżeli pomagasz ludziom i, i gdzieś im się poświęcasz, no to wynika z twojego dobrego serca, za czym idzie miłość, tak? Do bliźniego, prawda? A czym dla ciebie jest miłość? Jak ty czujesz miłość?
Dawanie.
Mhm. Ale dawanie tylko komuś.
Ciepła, dawanie ciepła, dawanie pomocy.
Aha.
Tak, opieka.
Ale tak jakby drugiej osobie tylko?
No. Mówisz o tym, żebym sobie też...
Mhm.
<laughs>
A co z dawaniem sobie?
No chyba trochę tutaj się...
Na jakim,
Ale robię co mogę.
na jakim poziomie jesteś w, da-, w dawaniu sobie, a w dawaniu komuś innemu?
No zdecydowanie w nadawaniu komuś.
Ludziom? Mhm.
Ale pracuję nad tym.
Okej, a co robisz?
No staram się myśleć też o sobie. Żeby mm, na przykład sprawiać sobie przyjemność.
Takie przyjemności. Y... Mhm.
Takie przyjemności drobne, kupić sobie książkę, bo wydać na siebie te pieniądze. Bo kiedyś było mi szkoda.
Mhm.
Wolałam dać na kogoś innego niż na siebie. W tej chwili już doszłam do tego, że idę do księgarni i nie jest mi żal tego, że kupuję dla siebie.
I jak się z tym czujesz?
Coraz lepiej.
<laughs> No to dobrze. Jasne, jasne. A czy takie zadbanie o siebie, czy to sprawia ci przyjemność, takie szczęście albo...
Tak, dzisiaj sobie ufarbowałam włosy, co widać. Sama to zrobiłam po raz pierwszy i jestem zadowolona, jestem szczęśliwa z tego powodu.
<laughs>
Jestem z siebie dumna.
Pięknie, pięknie. A czym dla ciebie jest szczęście?
I chciałam przyjść do was. Czym dla mnie jest szczęście?
Mhm.
Brakiem nieszczęścia. <laughs> Nie wiem, radość.
Czujesz, co?
Czas, i czas, kiedy tak, to właśnie dobrze mówisz, że spokojem. Tak.
Spokojem. A jak, jak, jak odczuwasz, kiedy jesteś szczęśliwa, to jak, jakby jak, jaka, jaką masz energię? Co, co wtedy się dzieje z twoim, w twoim życiu na przykład?
No rzeczywiście dostaję więcej energii. Um, jestem bardziej energiczna, no ale to, to jedno i to samo. <laughs> Jak to powiedzieć?
Mhm.
No cieszę się, mam uśmiech od ucha do ucha.
Mhm.
Tak, ale to jest prawda, że jest ta moc, bo aż tak na chwilę żeś weszła w życie i tak aż tralalala, no, no teraz obiad z pięciu dań.
Robię więcej. Tak.
Wyszło. Teraz wyszło.
Tak.
Tak. Tak właśnie. Sylwia, a, no, to, a kiedy...
Szczęśliwa.
Mhm. A kiedy jesteś taka szczęśliwa, co tak jakby, co powoduje to szczęście u ciebie? Co, co jest takim, nie wiem, triggerem, że o, jak zrobię to, to, to mnie to ucieszy, to mnie to uszczęśliwi.
Spotykanie się z ludźmi. Czytanie dobrej książki.
Mhm.
Kontakty z rodziną.
Jak moi przyjaciele mają coś, coś przy-, przyjemnego się wydarzy w ich życiu, to też mnie uszczęśliwia. Cieszę się bardzo.
Mm.
Ostatnio przyjaciółka pojechała do Egiptu, bardzo się cieszyłam, byłam szczęśliwa z tego powodu, że ona może obejrzeć takie rzeczy. Pobyć w ciepełku. Była w Dolinie Królów.
Mm, fantastycznie. Ale to fajne, co mówisz, że właśnie umiesz cieszyć się szczęściem drugiego człowieka. To y, chyba czasami rzadko się zdarza, wydaje mi się. Gdzie ludzie cieszą się z, ze szczęścia kogoś bliskiego. Nie? Przyjaciela, kogoś w rodzinie, koleżanki.
Cór.
Tak, córki, dokładnie. A, a kiedy na przykład masz jakieś takie stresowe sytuacje, jak radzisz sobie ze stresem?
No słabo sobie radzę ze stresem. Ostatnio, ostatnio tego stresu jest za dużo, wystarczy przeczytać wiadomości i już człowiek jest mało szczęśliwy, że tak delikatnie rzecz ujmę. Mm. No staram się czytać po prostu, oderwać się od, od rzeczywistości, uciec w świat lektury, bo, bo na chwilę mogę wtedy zapomnieć o tym, co się dzieje, choćby za naszą granicą.
Mhm. A co by się stało, gdybyś nie oglądał?
Adriana, dotyka cię to jakoś bezpośrednio? Znaczy właśnie, no tak, zabrałam ci pytanie, jakbyś tego nie czytała i nie oglądała, jakby uwolniłabyś się od, no, zmieniłoby to właśnie twoją rzeczywistość, tak dokładnie?
To znaczy, to nie jest tak, że to zmienia rzeczywistość, to po prostu na chwilę daje, e, wydech, że tak powiem, oddech.
Nie, nie, ale chodzi mi o to, że no tu ci żadne bomby nie lecą, więc jakby gdybyś nie czytała tego, to jakby nie... nie...
Lecą na mojego kolegę, na jego rodzinę, na rodzinę mojej koleżanki.
Mhm, mhm.
Kolega mieszka w Kijowie, więc no martwię się. Z tym no, ludzie giną, dzieci giną.
Okej, a co ci przyjdzie tak jakby z tego martwienia się? Jak to im pomoże, jeżeli będziesz się od nich martwić?
Wiesz co, to raczej pomóc może tylko to, że jak jest jakaś zbiórka w sklepie, czy w Lidlu, czy, czy, w, jak, czy w którym, no w Lidlu najczęściej są te zbiórki, to, to staram się coś dorzucić. No na tyle, na ile mogę, prawda? Ale pierwszego dnia, kiedy przyjechały pierwsze dziewczyny, bo pierwsze dziewczyny przyjechały pierwszego dnia wojny.
Nie, no to...
Się zaczęło nad ranem, a o dziewiętnastej przyjechały pierwsze osoby i przyjechały do mieszkania, w którym nie było nic, było pusto. Więc dziewczyny na gwałtu na, na, na Facebooku szukały kogoś, kto da cokolwiek, sztućce. No i tam była taka grupa utworzona, gdzie była informacja, że potrzebne są kołdry, poduszki, ręczniki. Ja to, to, co miałam, to po prostu zawiozłam. Miałam nowe ręczniki popakowane, to też zawiozłam. No co mogłam.
Nie, to wspaniałe, jasne, tylko bardziej chodzi mi o to, że... Bo często ludzie mówią, martwię się, martwię się o kogoś, martwię się o dzieci, martwię się o przyjaciół, tak, którzy są akurat gdzieś w takiej sytuacji, jak ty mówisz. Bardziej chodzi mi o to, żeby Po co się martwić? Lepiej jest działać. A nie tylko...
No staram się też działać, na tyle, na ile jestem w stanie.
Dlatego, dlatego moje pytanie jest właśnie o to.
Dlatego powiedziałam, że to nie jest tylko zamartwianie się, ale też jeśli mogę pomóc, to po prostu idę z tą pomocą, przepraszam.
Nie, no tak, ale to <clears throat> działanie ci nie daje w ogóle y, żadnej radości. To ci jeszcze bardziej przygnębia. Ja tak słucham tego, bo tak sobie myślę.
Nie no, jeśli coś zrobię dla nich, to mi to daje radość.
Daje? No bo jak mówisz o tym, to tak jakby wyciąga z ciebie po prostu życie.
Daje.
No przecież to jest...
Wiesz co, nie, nie, po prostu ja, we mnie jest dużo empatii i cały czas myślę o tym, co, co spotkało tych ludzi. I to jest gdzieś tam w, na dnie tego wszystkiego, że owszem, cieszę się, że im pomogłam, ale cały czas myślę o tym, w jakiej sytuacji się znalazły te dziewczyny.
No ale jak im to pomoże? Właśnie o to chodzi, że ciągle myślisz o tej sytuacji, w której ktoś się znalazł, nie jesteś w stanie tego naprawić jakby.
Nie no, to, że ja się zamartwię, to nie pomoże, prawda? Tylko ja nie potrafię tego wyłączyć.
No właśnie.
Staram się, bo tak jak mówiłam, staram się na tyle, na ile mogę. To, co mogłam, zawiozłam od razu pierwszego dnia i, i od czasu do czasu po prostu jeśli mam pieniądze, to wkładam do, do tych koszy
Mhm.
A jak to w ogóle wygląda tak w rodzie?
rzeczy.
Wy żeście wcześniej też jakieś e, mieli sytuacje, że żeście pomagali gdzieś tam, nie wiem, czy babcia, czy prababcia y, i to po prostu tak cały czas macie to poczucie takiego niedosytu, że jeszcze ciągle się nie da wszystkim pomóc?
Babcia zawsze pomagała. No może i tak.
Mhm.
Ale lepiej pomóc choćby w minimalny sposób niż wcale, bo wiadomo, że wszystkim nie pomożemy. No ale zróbmy chociaż ten mały wycinek.
Mhm.
Zawsze coś.
Ale jak się pomaga, to się uśmiecha i jak Sylwia, jakbyś tak się uśmiechnęła przy tym, kiedy mówisz, że pomagasz i sprawiać tę przyjemność, to jest całkiem...
Ale bym się czuła, że się chwalę. Ja się nie chwalę, ja po prostu...
Nie, właśnie nie, to nie jest chwalenie się, a nawet jak chwalenie się, to nie każdy jest taki jak ty. Chwal się. Dlaczego miałabyś się nie chwalić? Chwal się właśnie, masz czym. Są osoby, które kompletnie olewają po prostu takie sytuacje. Więc masz się czym pochwalić, a warto się chwalić. Szczególnie rzeczami, które, które robisz dobrze. Chwal się, dlaczego nie? <laughs> No, naprawdę, warto.
Dziękuję.
A jeszcze chciałabym cię zapytać, jakie masz marzenia?
Marzenie mam jedno w zasadzie, żeby zamieszkać w kraju, w którym jest ciepło.
O, to chyba jak my wszystkie. <laughs>
Zmaryźluchem strasznym i po prostu, wiesz,
No tak.
wychodzę, jak, jak wyjrzałam dzisiaj przez okno. To...
<laughs>
Y, nagrywamy to w czasie, kiedy akurat pada śnieg, tak? Bo to będzie oczywiście później emisja tego.
Tak, tak, tak. Śnieg z deszczem.
Hmm?
Śnieg z deszczem, zgnilizna naokoło.
Śnieg.
Mm.
Pewnie jak będziecie to oglądać, to będzie już ciepło i będziecie się zastanawiać, o co chodzi, no. <laughs> Tak.
Kiedy będziecie to oglądać, ja już będę szczęśliwa, bo już będzie ciepło.
<laughs> Mm.
O. <laughs> Okej. A w związku z tymi marzeniami jakieś plany na przyszłość?
Nie, nie wiem.
Albo kompletnie niezwiązane?
Niezwiązane. Hmm. Nie wiem. No na pewno będę próbowała poprawić swój stan zdrowia.
Nie masz planów na przyszłość?
Mam boreliozę, w związku z czym będę robić wszystko, żeby się jej pozbyć. To jest kosztowne i męczące, bo właściwie osoby chore na boreliozę są zostawione same sobie tak, tak naprawdę, dlatego że daje nam lekarz leczenie powiedzmy na trzy tygodnie, to jest antybiotykoterapia. To nie zawsze pomaga, bo te bakterie czasami potrafią się tak ukryć, że ten antybiotyk ich nie dosięga, że tak powiem kolokwialnie, i no i chorujemy dalej.
Jak często musisz brać antybiotyk?
Raz wzięłam przez trzy tygodnie, nie pomogło mi to w żaden sposób, więc po prostu no, według wytycznych yy, dla naszych lekarzy to jestem wyleczona.
Okej.
I mi wierzyć, że nie jestem.
Mhm. A jak ci to dokucza? Co, co się wtedy dzieje? Masz boleści stawu?
Tak, mam problemy ze stawami, mam bóle głowy, mam problemy z pamięcią coraz większe i to mnie stopuje, nie mogę robić tego, co kocham.
Mhm. Kurczę. Wow.
Mogę na przykład spróbować pozbyć się tej boreliozy w komorze hiperbarycznej, tylko że to jest bardzo drogie, a w tej chwili nie mam na to funduszy. No na pewno muszę uzupełniać na przykład kolagen, dlatego że z tego, co się dowiedziałam, yy, ta bakteria rozpuszcza nam kolagen, więc muszę brać bardzo duże ilości. No i suplementy, zioła. No staram się, robię coś.
Mhm.
Próbuję coś zrobić dla siebie.
A gotujesz sobie galarety z nóżek kurzych?
Nie, nie.
<laughs> To jest bardzo dobry kolagen, kolagen naturalny, także ja y, polecam.
Ja wiem, ja wiem o tym, ale nie przełknę. Próbowałam, bo moja kuzynka już mi o tym mówiła.
Nie lubisz galaretki drobiowej?
Gdybym nie wiedziała, z czego to jest, to może bym nie zjadła, ale niestety wiedziałam.
Ojej, to jest takie smaczne. Ja na przykład bardzo lubię.
Kurka słodka.
Szczególnie taką, którą sobie zrobię sama. <laughs> A wspomniałaś wcześniej, że masz, że masz, um, bardzo lubisz czytać. Jaka jest twoja ulubiona książka?
Wiesz co, tytułu to ci w tej chwili nie powiem. To jest jedna z lektur Janusza Meissnera. On pisał fantastykę. Między innymi, nie tylko fantastykę, ale akurat na tym się skupiam. Może Lem, Powrót z gwiazd. Książka mówiąca o tym, że mamy w sobie agresję i że właściwie jedynym sposobem na to, żeby się tej agresji w ludziach pozbyć, to jest sztucznie im tę agresję wyciszyć.
A czy masz swój autorytet?
Autorytetem była moja ciocia, siostra mojej mamy. Była bardzo mądra osoba, też bardzo dobry człowiek. Można z nią było porozmawiać na każdy temat. I zawsze próbowała szukać drugiego dna. Dla niej życie nie było czarne i białe, zawsze miało odcienie szarości i ona mi te odcienie szarości pokazywała. Dlatego staram się tak żyć i patrzeć na ludzi w ten sposób. Nie, że ktoś jest albo dobry, albo zły. Jest coś pośrodku. Jest coś, co powodowało, że on się w jakiś tam sposób zachował. Tyle.
No tak, nasze zachowanie zawsze jest... Um,
Czymś spowodowane.
tak, dokładnie.
Reakcja.
Dobrze.
Dobrze, słuchajcie, no to był dosyć taki, że tak powiem, inny ten odcinek, powiem szczerze, jakiś taki bardziej spokojny, może tak powiem.
Melancholijny.
<laughs> Tak, melancholijny, właśnie tego słowa mi zabrakło.
<laughs>
Także jeżeli Wam się podobało, zalajkujcie, zasubskrybujcie, a my widzimy się za tydzień.
Dokładnie. A jeśli chcielibyście podzielić się historią, zapraszamy do kontaktu po drugiej stronie lustra dwadzieścia dwadzieścia dwa małpa gmail kropka com. Zapraszamy.